Kolejna część odświeżania Szwajcarii przed nami. Deweloperzy nam pokazują widoczki z Alp. Zapowiada się wyśmienicie. Masa fajnych miejscówek, kręte trasy. Szczególnie będzie ciekawie, jak będziemy jechać z jakimiś większymi ładunkami albo z podwójnymi naczepami, gdzie niektóre miejsca mogą być w ogóle bardzo trudne do objechania. Ale zobaczymy. Ja bardzo chętnie pozwiedzam. To będzie prawdopodobnie w 1.48 dopiero. Jako że mamy już tuż za rogiem 1.47, no to może być mniej ciekawie. A co tu ciekawego tak naprawdę będzie? No, pewnie będą jakieś punkty widokowe, odświeżone granice, oczywiście dojazdy do miast. Zapowiada się bardzo fajnie. Ja takie klimaty lubię, całe te wszystkie Alpy, co są teraz w Austrii. Alpy, a tu błąd było widać na mapie, jak ciężarówka zaczepiała boczek, troszkę za blisko jest ścieżka wytyczona. Może to nie będzie tak bardzo wpływać na jakość rozgrywki. Pięknościowo. O, tu będzie ciasno. Ta. O, zarąbiście. Dobra. I jedziemy dalej. Do zobaczenia na trasie.